Firma Lars prezentuje Państwu przewodowy regulator temperatury Auraton 2025 oraz jego bezprzewodową wersję Auraton 2025 RTH. Są to nowoczesne modele regulatorów zaprojektowane i wyprodukowane w Polsce. Najważniejsze cechy Auratona 2025 to możliwość wyboru aż 9 programów czasowych temperatury komfortowej i ekonomicznej, dodatkowo z funkcją przeciwzamrożeniową i urlopową. Dzięki zastosowaniu termostatów pokojowych zapewniamy sobie komfort cieplny oraz oszczędność energii. Dzięki zastosowaniu termostatów pokojowych zapewniamy sobie komfort cieplny oraz oszczędności energii. Produkty marki Auraton od wielu lat cechuje wysoka jakość i niezawodność. Najważniejsze cechy Auratona 2025 to możliwość programowania, nowoczesny design, łatwość obsługi oraz czytelny wyświetlacz. W regulatorach bezprzewodowych Auraton 2025 RTH bardzo istotny jest zasięg, niezawodna cyfrowa komunikacja nadajnika z odbiornikiem oraz niespotykana w innych podobnych produktach unikalna funkcja pamięci zdarzeń w odbiorniku, pozwalająca na jego autonomiczną pracę. Regulatory Auraton to przede wszystkim prosty montaż i łatwa obsługa. Oprogramowanie regulatora jest tak przygotowane, aby ułatwić użytkownikowi obsługę i sprowadzić do minimum czynność programowania. W większości przypadków proces ten ograniczy się do nastawy aktualnej godziny i dnia tygodnia.